Witamy Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy w szatni Wiktorii Chróścice po meczu Wiktorii z PoRaWiem Większyce. Mamy przyjemność rozmawiać z trenerem gości, panem Zbigniewem Matyjasek. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry, kłaniam się wszystkim.
E, prosimy pana trenera o krótki komentarz po dzisiejszym spotkaniu z Wiktorią, o ocenę zarówno gry swoich zawodników, jak i gry Wiktorii.
No, trzy punkty dla nas bardzo ważne. Po to, żeśmy tu w sumie przyjechali, taki mieliśmy cel, nie ukrywam, ale mecz nie był łatwy i jak ktoś z boku patrzył, to grały dwie wyrównane drużyny. Myśmy po prostu strzelili o te trzy bramki więcej albo stracili o te trzy bramki mniej, tak, od przeciwników. No, bardzo dobre boisko, warunki idealne do grania. I, i, i tu wychodziła technika zawodników, zgranie. Myślę, że pierwsza połowa to faktycznie była na remis. Druga połowa, no myśmy troszeczkę zaskoczyli przeciwników, szybkie strzelone bramki. No, no a mogliśmy tam jeszcze coś strzelić później, ale już nie przesadzajmy, był bardzo dobry wynik.
Dziękujemy bardzo za rozmowę.